Porozumienie z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. Trochę z przykrością ostatnio słuchałem konferencji jednego z naszych posłów, który zarzucał jakąś opieszałość stronie miejskiej. To jest oczywiście nieprawda. To jest nasz dobry wkład, tak? Bo, bo znowu właścicielem jest państwo tej, tej, tej budowy, inwestycji, drogi. Pomagamy i, i wykazujemy inicjatywę, żeby ułatwiać działania. Przygotowaliśmy projekt jako przedstawiciele Urzędu Miasta, Zarządu Dróg, ale również z osobami, które e, uczestniczyły w tym procesie, chociażby rowerzystami, z takimi środowiskami, które wnosiły swoje uwagi.
To jest pewna wynikowa właśnie konsultacji społecznych, współpracy z różnymi środowiskami, przede wszystkim środowiskami rowerowymi. Jeszcze w grudniu zeszłego roku swoje uwagi do projektu wnosiła również Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Dlatego tym bardziej myślę, nie możemy mówić tutaj o jakichś opóźnieniach, aczkolwiek zapewniam, że z Generalną Dyrekcją współpracujemy na bardzo dobrym poziomie. Projekt, który chciałbym Państwu pokazać, to projekt przebudowy Alei Niepodległości od Mostów Królewskich aż do Alei Wyzwolenia. Początkowy odcinek, który ma podlegać przebudowie, widzimy na niej po prawej stronie ciąg pieszo-rowerowy. Będzie to zatem wspólna, wspólna powierzchnia do przemieszczania się zarówno pieszych, jak i rowerzystów. Z uwagi na to, że po prawej stronie, patrząc od jezdni, mamy wyłącznie dwa i pół metra szerokości, a więc po prostu nie dało się tam zgodnie z warunkami technicznymi zmieścić i odseparować ścieżki rowerowej oraz chodnika. Takie rozwiązanie natomiast mamy po lewej stronie. Jadąc od centrum miasta, będzie tam ścieżka rowerowa oraz chodnik o szerokości dwóch metrów. W pewnym momencie natomiast będziemy musieli zrezygnować, zrezygnować nie tylko ze ścieżki chodnika, ale w ogóle z jakiegokolwiek ciągu pieszo-rowerowego po lewej stronie. I mówię tutaj o, o, o zakręcie w, w rejonie ulicy Koszyckiej oraz w rejonie obecnego skweru Matek Chrzestnych Powstania Wielkopolskiego. Tam po prostu nie ma warunków terenowych, aby umieścić taką część drogi. Natomiast po konsultacjach z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad w przygotowanym przez nas projekcie mamy ciąg, ciąg pieszo-jezdny po prawej stronie przeznaczony dla pieszych i rowerów na całej długości przebudowy, to znaczy aż od Mostów Królewskich po Aleję Wyzwolenia. W projekcie również, teraz widzicie Państwo końcowy fragment przygotowywanej przebudowy. Po lewej stronie przy skrzyżowaniu z ulicą Żytnią doprojektowany został chodnik.
W projekcie organizacji ruchu, której tutaj Państwo nie widzicie, będzie również przejście dla pieszych. Jest to inicjatywa mieszkańców. Mieliśmy tam różnego rodzaju zdarzenia drogowe, jest to miejsce dość niebezpieczne, dlatego w ten sposób widzielibyśmy dowiązanie do ulicy Żytniej, z pewnością zapewni to bezpieczeństwo mieszkańcom. W ramach projektu planujemy również pobudowanie zatok autobusowych, specjalnych przejść, łączników dla rowerzystów. Mówię tutaj o przejazdach z jednej strony na drugą stronę ulicy, to jest bardzo ważne. Przy niektórych inwestycjach w przeszłości tego brakowało. Tutaj takie, takie przejazdy z lewej strony na prawą, tam gdzie będzie kończyć się ciąg ścieżki rowerowej, będzie zapewniony. I tutaj po prawej stronie jesteśmy na wysokości łuku vis-a-vis skweru Matek Chrzestnych Powstania Wielkopolskiego. Widzimy kostkę brukową, specjalny, specjalny spad utworzony w celu odprowadzenia wody, ponieważ projekt zgodnie z założeniami Generalnej Dyrekcji nie przewiduje osobnego odwodnienia, a więc wykorzystujemy warunki naturalne, terenowe do tego, aby jak najmniejszym kosztem przeprowadzić, przeprowadzić odprowadzenie wody z jezdni, która będzie, która będzie spływać w, po prostu w kierunku niższych, niżej położonych terenów. To jest wyłącznie projekt, my sugerujemy pewne rozwiązania, jak na przykład wykonanie ścieżki rowerowej czy chodnika z, z masy asfaltowej, ale ostateczne rozwiązania to oczywiście to, to jest kwestia.
Właściciel i inwestor.